Każdy z nas ma w sobie gadzi mózg. Dosłownie. To najstarsza część naszego układu nerwowego. Neuroanatomia nazywa go mózgiem gadzim. Odpowiada za przetrwanie, agresję, instynkt. Ale czy to tylko przypadek, że właśnie gady tak często pojawiają się w mitach o bogach, twórcach, strażnikach wiedzy? U Dogonów byli to Nommo, istoty przypominające wodne gady. W Mezopotamii Enki, bóg mądrości, związany z wężami i wodą. W Indiach Nagowie, pół ludzie, pół węże, którzy czuwają nad duchową wiedzą. Nawet w Biblii ten, kto dał ludziom świadomość, miał postać węża. Czy to tylko symbol, a może przetrwał w nas fizyczny ślad tamtych istot, ukryty w neurologii? Bo jeśli najbardziej pierwotna część naszego mózgu jest gadzia, to kto naprawdę steruje naszymi reakcjami, emocjami, lękiem?